W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maria. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Pod warunkiem, że będziemy to robili, że stanie się to naszym nawykiem, zwyczajem, stylem życia. Jak zwał, tak zwał. Natomiast dobrze jest, kiedy pewne dobre rzeczy utrwalamy w naszym życiu. I tak jest z uwielbieniem, dziękczynieniem i chwaleniem. No właśnie, oddajmy chwałę naszemu Ojcu. Im więcej chwalenia, tym więcej Boga, jak mówi jeden z psalmów. Dziękujmy, czyli uczmy się kultury dziękczynienia. Dostrzegajmy Boga w każdym aspekcie naszego życia i za Niego dziękujmy. No i wreszcie uwielbiajmy. Uwielbiajmy, pamiętajmy, że uwielbienie jest kultem czynionym dla Boga samego i należnym Jemu samemu. Z uwielbieniem idziemy do Pana Boga nie dlatego, że coś potrzebujemy, ale dlatego, że chcemy właśnie uznać, że On, Pan, jest naszym Bogiem. Przez uwielbienie oddajemy kontrolę nad naszym życiem w Jego ręce. I nie jest to ograniczenie naszej wolności, ale cały czas jej poszerzenie. Pamiętajmy o tym. Przyjdź, Duchu Święty Boże, przyjdź i otwieraj nasze serca na uwielbienie, dziękczynienie i chwalenie, tak aby przyniosło to plon odpowiedni dla każdego z nas. Niech się tak stanie. Mocą Bożą i chęcią naszej współpracy z łaską Bożą. Amen. Natomiast dzisiaj zaczniemy od Słowa Bożego, które Matka Kościół daje nam, czy dała nam do rozważania. Będzie to Ewangelia Łukaszowa. Posłuchajmy. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz.
Niech Cię Ojcze wielbi i chwali Twa święta Ewangelia. Dziękujemy Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali Twój sługa, święty Łukasz. Dziękujemy Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali ten dzisiejszy fragment z Ewangelii. Dziękujemy Ci również i za to, Ojcze Niebieski. Niech Cię wielbi i chwali to, że gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. I dzięki Ci za te słowa Jezusa. Niech Cię wielbi i chwali to, że dalej Jezus mówił, jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. I dzięki Ci za te kolejne słowa. I niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali również i to, że ludzie z Niniwy powstają na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. I dzięki Ci za te ostatnie słowa z dzisiejszej Ewangelii. Niech Cię, Ojcze Niebieski, wielbi i chwali jeszcze raz Twa święta Ewangelia, dziękujemy Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali to, co mnie osobiście dotknęło, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że Ty, Bóg i Pan, jesteś skory do dawania znaków. I dzięki Ci za każdy z nich. Niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie mamy prawo prosić o znak, który nas umocni, który będzie potwierdzeniem na danej drodze, czy na drodze każdego z nas. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi jednakże i chwali to, że w odniesieniu do Izraelitów sprawa wyglądała w ten sposób, że ile by znaków nie dostali, ile by cudów nie było ich udziałem, to i tak żądali kolejnych. I dzięki Ci, Ojcze, za takie podejście. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że w końcu Jezus powiedział dość, dostaną taki znak i żadnego więcej. I dzięki Ci za to. Zatem, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to, że jeszcze raz prosić o znak jedno, dostrzec go to drugie, uznać go za drogowskaz to trzecie, no i uznać, że Ty, Bóg i Pan, przemówiłeś, a nie wątpić to czwarte, oczywiście po dobrym rozeznaniu. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że jeszcze raz prośmy Pana o znaki, prośmy o Pana umocnienie w naszym życiu, szczególnie wtedy, kiedy mamy jakąś trudność, jakiś problem, ale też nie traktujmy sobie tego tak lekko jak Izraelici, którzy, jeszcze raz powtórzę, i niech Cię to Ojcze wielbi i chwali takie podejście, które Jezus uznał za złe, że niezależnie od tego, ile znaków by nie dostali, to żądali kolejnych, bo tamte im nie wystarczały. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Chwała Tobie. Bądź, Ojcze, uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Chwalimy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię, dziękujemy Ci. Może zerknijmy na kilka postów. Marcin, proszę o modlitwę w intencji mojego syna Mikołaja i jego nauczycieli. Wśród nich są tacy, którzy nie rozumieją, co to jest dziecko z zespołem Aspergera. Zależy nam, żeby był w szkole, żeby on też się dostosował, na ile to możliwe. Za nas też o wiarę, mądrość, nadzieję i odporność psychiczną. Jezu, Ty się tym zajmij. Jeszcze za kurs alfa i seniorów, którzy się... I jeszcze za kurs alfa dla seniorów, który się dziś zaczął. I my jesteśmy zaangażowani o ochronę krwi Jezusa nad nami, nad naszymi rodzinami, uczestnikami. No to pouwielbiajmy w tym Pana. W pierwszej osobie. Ojcze, niech Cię wielbi i chwali nasz syn, czy mój syn, dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że ma zespół Aspergera. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali jego specyficzne zachowanie. Dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali to, że chcielibyśmy, aby on się dostosował, na ile to jest możliwe i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że prosimy Ciebie, naszego Boga, o pomoc i dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali też to, iż wyciągamy do Ciebie, naszego Ojca, ręce o wiarę, mądrość, nadzieję i odporność psychiczną i dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię oczywiście wielbi i chwali kurs alfa dla seniorów, który się dziś zaczyna i dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że ja i mój mąż jesteśmy w to zaangażowani i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali ochrona poprzez krew Twojego Syna, Ojcze Niebieski, której mocy nad nami przyzywamy i dzięki Ci za tę wielką łaskę, że możemy to robić. Pamiętajmy, że dziękujemy Panu Bogu w każdym położeniu, bo tak mówi Słowo Boże. W każdym położeniu, czyli Jeśli mamy jakąś chorobę, czy ktoś jest inny chory, dziękujemy za to, ale nie dla samej choroby, ale dlatego, że ufamy, czy wzbudzamy w sobie wiarę, że Pan Bóg wchodzi w tę sytuację i wyprowadza z niej dobro, przemienia ją, zgodnie ze słowem z listu do Rzymian 8:2-8, że Pan z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Chwała Bogu. Mam wielką prośbę o modlitwę za Tymka. Chłopiec do podstawówki chodzi, dziś trafił do szpitala z objawami neurologicznymi. Nie wiedział, gdzie jest, mylił pokój z łazienką, nie było z nim kontaktu. Teraz leży zaintubowany w szpitalu, wprowadzony w śpiączkę farmakologiczną. Proszę o modlitwę za niego. Zatem, Ojcze Niebieski, niech Cię wielbi i chwali Tymek, dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali, że uczęszcza do podstawówki, dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że trafił do szpitala z objawami neurologicznymi, dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że te objawy spowodowały, że mylił pokój z łazienką, nie było z nim kontaktu i dzięki Ci, Ojcze, za tę trudną sytuację. Cały czas powtarzam, dziękujemy za trudne sytuacje, nie dla nich samych, ale ufając, że Bóg w nie wchodzi i przemienia je i wyprowadza z nich dobro. Niech Cię wielbi i chwali to, że leży zaintubowany w szpitalu. I niech Cię wielbi i chwali ta śpiączka farmakologiczna również, w którą został wprowadzony. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Chwała Tobie, ufamy, że wyciągasz nad nim swą potężną dłoń w tym momencie. Bardzo proszę o modlitwę, która w sprawie, która tylko przez cud jest możliwa do rozwiązania. No właśnie, tam gdzie się kończą możliwości ludzkie, tam zaczyna się opcja Bożego działania. I to jest też warte podkreślenia. Zatem, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali ta sytuacja, w której się znajduje. Dzięki Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali to, że jest to praktycznie sytuacja bez wyjścia. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że tylko cud może rozwiązać tę sprawę i dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że wołam do Ciebie, mojego Boga, wierząc, że Ty możesz z tego wyprowadzić, z tej mojej sytuacji wyprowadzić dobro, przemienić ją, uczynić, znaleźć jakieś rozwiązanie. Dzięki Ci, Ojcze, już za to. Wzbudzam w sobie wiarę, że tak się stanie. Chwała Tobie. Bądź, Panie, uwielbiony, wywyższony i błogosławiony.
Jutro mam ważną sprawę w sądzie, od której zależy sytuacja finansowa mojej rodziny. Bardzo proszę wszystkich o modlitwę o dar Ducha Świętego dla sędziów, a dla nas o pokorne przyjęcie woli Bożej. Zatem Ojcze, niech Cię wielbi i chwali ta moja sprawa, dzięki Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali to, że od tej sprawy i od decyzji w tej sprawie zależy sytuacja finansowa mojej rodziny i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że proszę o modlitwę za mnie i za sędziów, którzy będą w tej sprawie rozstrzygać. Dzięki Ci, Ojcze, za to już. Niech Cię wielbi i chwali też to, że chcę pokornie przyjęcia Twojej woli w tej sprawie, niezależnie od tego, co się stanie. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Bądź, Ojcze, uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Uwielbiamy Cię, wychwalamy Cię, wysławiamy Cię, dziękujemy Ci. Niech Cię wielbi i chwali to, że znów dzisiaj otworzyliśmy oczy. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że był piękny dzień. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to słońce. Dzięki Ci za to i to ciepło. Naprawdę rzadko spotykane o tej porze roku. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że tak jak wspomniałem, obudziłeś nas, zachowałeś zmysły i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to samopoczucie, z jakim się obudziliśmy. No właśnie, jeśli dobre, niech Cię ono wielbi i chwali, dzięki Ci za nie, a jeśli kiepskie, też niech Cię ono wielbi i chwali, dzięki Ci za nie. W każdym położeniu dziękujemy. Niezależnie czy to samopoczucie jest dobre, czy złe. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali ta praca, którą dzisiaj wykonywaliśmy, dzięki Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali każda sprawa, która została załatwiona i dzięki Ci za nią, ale też niech Cię wielbi i chwali każda sprawa, która nie została załatwiona i też za to Ci dziękujemy. No właśnie, dziękujemy w każdym położeniu. W każdym, w każdym, jak słowo mówi, to oznacza w każdym. Nie tylko wtedy, kiedy świeci słońce, ale wtedy, kiedy zmokniemy, bo z jakichś powodów no po prostu trafimy na burzę chociażby. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony nasz Boże, Panie i Królu. Niech Cię wielbi i chwali czas Wielkiego Postu, dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że kolejny dzień tegoż postu, dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwalą wszystkie nasze pustynie, dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali to, w jakim stanie ducha jest każdy z nas. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wszak ten stan ducha u każdego może być inny, bo Ty każdego prowadzisz indywidualnie i każdemu możesz dać zupełnie inne rzeczy. Dzięki Ci, Ojcze, za to.
I niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie to, że każdemu z nas dajesz co innego, dowodzi, że właśnie widzisz nas indywidualnie, że jesteśmy dla Ciebie ważni, dla każdego, dla jednego będzie dobre to, ale dla drugiego co innego. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali to, że właśnie z miłością patrzysz na każdego z nas w sposób indywidualny. Niech Cię wielbi i chwali Twoja święta opatrzność, z której dzisiaj znowu dałeś nam kromkę chleba, szklankę herbaty. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony Boże, Panie i Królu. No dobrze. A na zakończenie prosimy Ciebie, Duchu Święty, przyjdź ze swoimi darami, łaskami, przyjdź z darami do rozwoju osobistego, jak również z darami do rozwoju dla naszych wspólnot. Przyjdź, Duchu Święty, potrzebujemy Cię każdego dnia. Potrzebujemy Pięćdziesiątnicy nie tylko raz w roku, ale dobrze jest prosić o Twoje dary, o Ciebie samego każdego dnia, zatem przyjdź, Duchu Święty. Przez chwilę będę modlił się w języku, o czym mówi pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty, przyjdź. Shadiara kiala tem, hiara koara riara tiala te, sitiara te, shihiara kiala tem. Bądź uwielbiony nasz Boże, Panie i Królu. Wychwalamy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię, nasz Ojcze. Dziękujemy Ci za każdą łaskę, za to, co było dla nas dobre, ale i to, co odebraliśmy jako złe. Tobie, Ojcu, cześć i chwała w Duchu Świętym przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Zachęcam do uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Oby to uwielbienie się rozchodziło, dziękczynienie, chwalenie naszego Ojca. Przecież tu nie chodzi o mnie czy o kogoś innego, tylko o oddanie chwały Bogu. Z Panem Bogiem i dobrej nocy. Chwała Panu.